Na pewno taka akcja jest bardzo fajna. Promuje hokej w Katowicach. Może pokazać dzieciom, jak e, od środka, no może nie w całości, od środka wygląda ubieranie się zawodnika, jak zawodnik wygląda w sprzęcie. Może ich to w pewien sposób zachęci do tego, żeby przyjść do naszego klubu i spróbować tej pięknej dyscypliny sportu. Myślę, że takie akcje są potrzebne, żeby promować nasz sport, który jednak potrzebuje promocji w, te, w, te, w tych czasach i miejmy nadzieję, że to przyniesie odpowiedni skutek.
Proszę powiedzieć, jak dzieci przyjęły dzisiaj hokeistów w przedszkolu?
Myślę, że bardzo fajnie. Bardzo dzieciaczki oczekiwały na hokeistów, nie umiały się dzieci doczekać, ponieważ to jest coś nowego dla dzieci i były bardzo podekscytowane.
A myśli pani, że to jest skuteczny sposób, żeby promować sport w tak młodym wieku wśród właśnie dzieci?
Myślę, że bardzo. Tak, takie akcje myślę, że bardzo temu sprzyjają i rozwijają właśnie u młodych taki jakby zalążek tego, żeby właśnie ten sport zacząć uprawiać.